Elo, elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft 1.13 Creative. Tak, to i słuchajcie, widzowie, w ostatnim odcinku po naprawdę, jak pamiętacie, widzowie, długim czasie udało nam się stworzyć całe tutaj piętro -2, jak zresztą widzicie. No i całkiem tutaj moim zdaniem fajnie to wszystko wyszło. Jednak to na tym nie przestajemy budowy naszego oceanarium, ponieważ, moi drodzy widzowie, powstanie jeszcze jedno piętro. To czyli piętro minus 3, to będzie już spokojnie, widzowie, ostatnie piętro i po tym, moi drodzy widzowie, już od razu i jak już, widzowie, skończymy sobie to oceanarium, to spokojnie, widzowie, w następnym. What the hell? What the hell? Czy wy to... <laughs> Podsumowując, widzowie, pod moim oceanarium no szkielety, nie, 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 widzowie, nie ma tak, nie ma tak. Tak być nie będzie. Słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku chyba wychodzi na to, że musimy tutaj zrobić eksterminację jakąś totalną. No bo nie może być ich tutaj. Jak chciałem, jak za survivala tutaj spawner szkieletów znaleźć, a tu Boże, on nawet ma złoty ubiór. Znajduję tu jakieś wariackie systemy cave'ów. Okej. Okej. No to, widzowie, trzeba tutaj wykonać na nich czystkę i w ogóle rozkaz 66 te sprawy. Więc pyk tutaj, tak. I dobra, nam się już nie zrespi.
No raczej no, zrespią się później, bo jest ciemno. No dobra, widzowie, jeszcze czekajcie. Opróżnię sobie ten ekwipunek. A tak, zapomniałem, że mam Creative'a. No i słuchajcie, widzowie moi. Na początek ja myślę, że zaniesiemy sobie te itemy, uznajmy je już za moje, no tak. Jest teraz tryb normalny i moby się spawnują normalnie. W każdym razie, o, proszę bardzo, jest i Mart. Zanieśmy to sobie w każdym razie do mojego domu. A, w ogóle, zobaczmy, bo dawno nas już nie było Honolulu, zobaczmy, czy burmistrz The McVillager, oczywiście, proszę bardzo, burmistrz McVillager dalej tutaj jest. No ale dobra, widzowie, słuchaj tam mnie teraz. Więc plan jest taki. Zanieśmy to sobie z naszego domku, naszej... No. Wow, jak nas tutaj dawno nie było. No, no. I tak. A dobra, czekajcie. Proszę, że... Ej. Ej. Coś mi tu bardzo śmierdzi. Eno, przecież tu w tej skrzynce był mój pierwszy diament, jaki znalazłem w Minecrafcie. Gdzie on się podział? Przecież ja go nie ruszałem w ogóle. Nie wiem, sobie bez komentarzy. No tutaj go nie ma, są diamentowe ity nasze, ale... Boże... O. Naprawdę. Najgorzej na świecie.
Gdzie powinien być coś? Może je dam tutaj w sumie. No serio, widzowie, nie pamiętam, gdzie nasz diamencik się tutaj podział. Możecie napisać w komentarzu, bo to jest bardzo ważne. O mój Boże, ale gdzie on mógł przecież się podziać? Przecież to nie jest, przecież to mógł go wziąć. Przecież to jest jednoosobowy świat, a nie serwer. O Jezus, widzowie, dobra, dobra, dobra. Strasznie failowy ten odcinek, a miałem sobie budować na luziku, arbuziku tutaj po prostu oceanarium nasze, ostatnie piętro. A taka tutaj jest smutna informacja. No dobra, widzowie, słuchajcie. Ech. No to chyba się zabieramy za to. To widzowie, tak czy siak, przedstawienie musi trwać. Więc dajemy tutaj sobie schody. Okej, to trzeba zniszczyć sobie i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. Raz, dwa. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, jest to akurat na, słuchajcie, idealnym poziomie. Ech, ale będzie zabawy z tym. No to widać, słuchajcie. Miałem dzisiaj z wami pogadać i powiedzieć wam o tym, co się zmieniło w Minecraft 1.15, ale chyba niestety, moi drodzy widzowie, będziemy musieli się męczyć, a jako iż muszę się skupić. Kurczę.
A może te, nie no, tego pierwszego diaksa na pewno. Na 100% tam nie było. Napiszcie widzowie, no bo to jest dość gruba sprawa. Czekajcie. Okej. To jeszcze tak to trzeba zrobić. No i czekajcie widzowie. Może chwila, zrobimy to tak. O Boże, tylko nie cave. Chwila, to jest 5 bloczków w dół, co nie? No, tak. Dokładnie. Tak. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i czekajcie widzowie, o deski i tak. Ile musi być odległości? 2, 4. Raz, dwa, 4. 4, dobra. Teraz trzeba to tak sobie ogarnąć. Okej, tak. Pięknie. I ile dobra? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz. A po prostu kopiemy, bo natrafimy na te schody i tak. Chyba. Nie no, musimy natrafić. Nie ma takiej... O. Proszę bardzo. Jesteśmy.
Więc widzowie, będzie dużo z tym zabawy. To jest pewnie dużo kombinowania, jak to ma wyglądać. Ale jednak, no, poradzimy sobie, widzowie. Naprawdę. To oceanarium budujemy już w sumie od tak wielu odcinków to budujemy, że już nie pamiętam, co chciałem wybudować następne. Ta seria w sumie się powinna nazywać Minecraft 1.13 Creative Oceanarium. Ale spokojnie, widzowie. Już na pewno to skończymy. Myślę, że w następnym tygodniu już jakiś będzie progres. Mam taką nadzieję przynajmniej, wiecie? No. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięknie. Okej. W tym wypadku teraz tak. I raz, dwa, trzy, cztery. I będzie już ściana. No dobra, widzowie, no dobra. Tak, raz, dwa, trzy, cztery. Mogło być gorzej, widzowie, mogło być gorzej. Powstawiajmy sobie te ściany, żeby był jakikolwiek progres. Dobra. Tak. I tak, w ogóle widzowie, czy dobrze mnie słyszycie, jeśli chodzi o mikrofon, bo coś mam takie wrażenie, że ten mały dziadyga mi może figle płatać. Dobra.
Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 22 bloki, okej. Odnoszę wrażenie, że jakieś takie te moje budowle strasznie duże robię. Okej, tutaj to się zaczyna. Więc 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Chwila, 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 tu jest jasno. Dobra. To jest akurat znajomy cave, no i oczywiście musiałem się w matmie pomylić. No dobra. Może być, widzowie, może być. No i tak, widzowie, słuchajcie, buduję, tak sobie buduję, skupiam się, to może powiem wam słówko o Minecrafcie 1.15. Słuchajcie, widzowie, więc tak, poza odcinkami rozbudowałem mój dom w Minecraft 1.15 bardzo dużo. Tą kubkę drewna, która potem się stała jeszcze gorszą kubką dirta, nie poznacie, widzowie, naprawdę to już praktycznie zarosło, a domek już praktycznie wystaje ponad tą górkę, więc myślę, że naprawdę odwaliłem no na pewno fajniejszy domek niż ten z właśnie Minecraft 1.13 Creative i zdecydowanie fajniejszy niż ten z Minecrafta 1.14. W sumie tyle wam mogę powiedzieć. Dobra, tutaj ma być ściana. Dobra, teraz raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Okej, tu się już zaczyna kolejna ściana, moi drodzy. No i mam tutaj tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zgubiłem się, a po prostu. Co tam? Buduję. Tyle, ile mogę, to buduję. Okej, więc tak. Teraz i w tym momencie jestem gdzie? Okej. Jeszcze trochę. I będę na miejscu. Jezus, tam nam ze pioruny strzelają straszne. Chwileczkę. O, jak idealnie, proszę bardzo. Okej, widzowie, słuchajcie, mamy już odcinek 20 minut. Praktycznie. Ale ja jeszcze tutaj, no jednak, żeby był jakikolwiek progres, bo naprawdę mamy huk roboty, widzowie. Jutro oczywiście kontynuujemy budowę naszego oceanarium. Mam nadzieję, że będzie większy progres niż dzisiaj, no bo ile moglibyśmy zrobić, gdyby to byłby... Nie no, w sumie myślę, że Cave może nam i trochę pomógł. No ale jednak był tutaj denerwujący. W każdym razie sprostaliśmy temu problemowi, widzowie. I teraz to no zaczyna już właściwie nabierać kształtu, można powiedzieć, więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, znowu tutaj cztery musi być. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak. Czy jestem w dobrym miejscu? Jestem. No i dobra, widzowie. Zajmiemy się dalszą budową tego wszystkiego w następnych odcinkach. Dzisiaj no zrobiliśmy no mało rzeczy niestety, ale no tyle było na stać. Jeszcze jutro jest odcinek z tej serii i mam nadzieję, że będzie dobrze, a nie, że będzie niedobrze. Zatem dobra, widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja na tym będę kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam, do zobaczenia jutro, cześć!